Okej, to znak.
<laughs>
RPD. Polska biało-czerwona. Hej mordeczki, witam was serdecznie!
Aż tak?
No tak musisz powiedzieć. Serdecznie!
Witam was, kochani, bardzo serdecznie. Kochani, dzisiaj idealny odcinek a propos śmiechu.
Nie będziemy się śmiać dzisiaj.
Będziemy, tylko z wodą w mordzie musisz w myślach się śmiać automatycznie, wtedy Patryk wygrywa, przez to, że się będziesz później normalnie śmiał.
Tak?
I tak to wygląda z reguły.
A jaki jest challenge dzisiaj? Co robi przegrana osoba? Cringe TikTok?
Nie.
<laughs> Nie chcesz?
Dzisiaj generalnie robimy odcinek po długiej przerwie, czyli możemy zrobić standardowe spróbuj się nie zaśmiać. Zobaczymy, jaki będzie odbiór, zobaczymy, czy dalej jest ta forma, którą mieliśmy dawniej, że się śmiejemy po 10 milionów razy na jeden odcinek.
Kurde. Ja myślę, że dzisiaj zero śmiechu będzie.
No ja myślę, że będzie, bo <laughs> się nie patrzę na ciebie, to mi się śmiać od razu. Nie chodzi o to, bo wiadomo, teraz różnie tam zarzucisz.
Co mówisz?
Nie chcecie się ze mnie śmiać?
No to czasami to wiesz.
Generalnie mamy wodę, jedną, drugą.
I drogą.
Standardowo lejemy do mordki. Jak będzie dużo łapeczek w górę, to
To będzie dużo odcineczków w górę.
<laughs> dużo odcineczków w górę i nagramy kolejne spróbuj się nie zaśmiać.
Jak będziesz chciał coś powiedzieć, jak będziemy mieć pełne mordy i robimy przerwę, to dźwięk, dobra?
Dobra. Mhm.
Mm.
Mhm.
Mm.
Mhm.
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 Mm.
Mhm.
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 <laughs>
Mm. Mm.
<laughs>
Trąbkę rozwaliłem.
Dobrze, że zahamowałeś, bo już mnie zaczyna ryj boleć, ale
Tak, 4-3 w ogóle już jest, po minucie 30, jakiś brak formy. Widać, że nie było tutaj długo grane, nie?
możemy troszeczkę złożyć na nadmiar słońca dzisiaj. Troszeczkę nas spaliło na Januszy.
Polska biało-czerwona. <laughs>
4-3. Fajne są właśnie odcinki, w których nie ma challenge, nie? Na niczym.
Nie musisz trzymać i spinać tej dupy, żeby tylko się nie uśmiechnąć. Jest troszkę adrenalinki, ale mimo wszystko nie musisz tak, wiesz, się spinać, nie?
No. Mhm. Mhm. Mm.
No es un chico malo. Solo quiere ser él mismo.
Hello.
Mm.
Mhm.
Go away. Go away.
हे प्रभु, हे प्रभु, हे हरि राम कृष्ण जगन्नाथ प्रेमानंद।
Mm.
हे प्रभु, हे प्रभु, हे हरि राम कृष्ण जगन्नाथ प्रेमानंद, ये क्या हुआ? गला में पानी आ गया, गमछा भी खुल गया मेरा लेंटी ये।
Kurde, no ja po fakcie się zaśmiałem i nie wiem, czy to nie jest twojego śmiechu, czy to tak nie pomogło.
Nie wiem, no możliwe.
No dobra, masz 8, to ci dam, żebym miał 5.
to
Niech będzie.
<laughs> Kiedy już to musisz dodawać punkty, nie? <laughs> Żeby mi nie było przykro.
<laughs>
Ja spodziewałem się, że wiesz, po prostu upadnie im ta skała i komuś na nogi spadnie. To, że ich w potylicę uderzy, to w życiu <laughs> bym się nie spodziewał.
<laughs> Ty, ale wynik 8-5 przy czwartej minucie to jest jakiś rekord Guinnessa, nie?
Może się wpiszemy.
Może się wpiszemy.
Warto może zaryzykować, no tylko, że za nami by musiał ktoś stać wtedy.
Stoisz?
Stoisz,
Myślę, Shrek, Rudy Ron, wszyscy tu są. Chcesz się napić? Z Pepe pana Dziobaka?
Ty właśnie, jak ci wody brakuje, to weź sobie kup w sklepie i nalej do tego i resztę ściągasz to i masz sobie elegancko.
Ciekawe, czy jakbym na przykład ci podlał łeb, to by szybciej włosy urosły.
<laughs> Wysikasz się na trawie, to w jednym miejscu trawa szybciej rośnie.
Tak, Bo Abi sika w ogrodzie i w miejscach, gdzie się wysika, to zawsze jest dużo wyższa trawa i bardziej zielona.
<laughs> Się zasikać trzeba na głowę. Taka Ładna, nie? <laughs> Na sterydach kwiatki często się jakby takim szambem albo wiesz, takim gnojowiskiem, że się leje.
Sterydy dla kwiaty.
No, to ale to takie konkretne są, takie piękne.
Kurczę, Gówno to jest najlepszy nawóz. dlatego sram na kwiaty, to jest mój fetysz.
No, ale... Wow. I to właśnie tutaj, takie newsy. Tego nigdzie nie było, to macie tylko tutaj.
Okej, to znak.
ये क्या हुआ?
Mira, aquí enseñando cómo trabaja la banda. Mira.
Czas na przerwę, bo coś mnie oddupiło, wiesz? Jakiś taki słabszy punkt, dlatego potrzebuję przerwy. To jest tak jak, wiesz, grasz w kosza albo w siatę i twój trener wykorzystuje przerwę, to jest moja przerwa.
To wykorzystajmy tą przerwę, na przykład porozmawiajmy o nadciągającej burzy w nocy.
Nie, bo znowu się skończy na sraniu, może oglądaj. <laughs>
Z burzy przejść na sranie. RDP, rozwiń ten skrót.
No, jak srasz, no to też może być grzmot. <laughs> To zależy, nie?
Wiesz, że jest aplikacja i możesz...
Wiem, <laughs> bo ostatnio widziałem, nawet myślałem, czy nie nagrać odcinka z tego. Na TikToku mi się wyświetliło, jeśli to chodzi o to, że możesz ze znajomymi wymieniać się swoim statusem, ile na przykład wysrałeś, co wysrałeś.
No. No. Ale szkoda, bo z tego co wiem, na tej aplikacji nie da się robić zdjęć.
A, serio?
Bo <laughs> ale taką...
O czym my mówimy?
<laughs>
A wiesz, że ja normalnie czasami... Dobra, nieważne.
Ale dobra, mógłbyś powiedzieć na przykład do lekarza wysłałeś, czy zdrowa kubka, nie?
No ale...
Oceń od 1 do 10.
A psy też patrzą, wąchają, nawet czasem jedzą swoje gówno.
A co ty mówisz?
Bierz przykład z piesków.
Nie biorę przykładu, ale byłem świadkiem, jak raz pies...
No właśnie, a potem się zrzygał też byłem świadkiem. Dobra, RPD to znaczy Rembol, dobry Patryk. <laughs> RPD. Ja już mam formę, teraz będzie dzik. Zero śmiechu.
Teraz się będę śmiał jak nie wiem co, bo już mam głupawkę.
Masz do wykorzystania? Nie, już nie ma przerw, już za dużo gadania o gównie.
Jeszcze mam tu. Rembol dobry Patryk. <laughs>
Ja się zaśmiałem z tego, że mi ryj z wody wleciał.
Aha.
A ty się śmiałeś z tego?
Z tego też na początku. Bo...
A, no to właśnie.
Tak, ale popatrzyłem na ciebie i zacząłem się jeszcze bardziej śmiać, nie?
Czy 10-8? No bo ja się zaśmiałem z mordy na ślinie.
Kurde. No jak, a widziałeś w ogóle, co się tu stało?
Tak.
<laughs> Nie ma, nie bardzo, bo się gdzieś tam patrzy. Chłopie, nie wiem co to za 8. Liga Mistrzów, ale no, mistrzów tam jest dużo. Rembol dobry Patryk, trzymaj się.
Hei, Bang. Biar cepat itu pakai drill. Jangan pakai pahat kayak gitu lama no. Pakai drillnya itu dipakai. Iya. Itu dicolokin dulu listriknya. Nah, pakai biar cepet.
Mhm.
Masz 14 punktów.
A wiesz, że on się nie chciał wrócić?
No wiem, zarzuciło go, musiał improwizować.
Ja jak już złapię jakąś głupawkę, to już resztę lecę.
Złapałeś bakcyla.
Wyobraź sobie, jakby on mnie złapał.
Bakcyl jakby cię złapał?
No.
Wow. Na razie 14, 8.
11, 11, tak.
14, 8. No bo za każdym razem jak się śmiałem, no to w momencie jak ty się zaśmiałeś, to na ciebie popatrzyłem, no to wtedy.
A, to chyba musimy w kolejnym odcinku zmienić troszeczkę zasady.
Że nie można się w ogóle, w ogóle?
O, to mam taki pomysł.
Tak, no to tak jak do teraz, nie?
No, <laughs> no i nic się nie zmieniło. Straciliśmy 3 minuty nagrywek.
O, smacznego.
<laughs> Ja jeszcze wody nie wziąłem, się śmieję. Nie no, zaśmiałem się z tego. Tylko czekałem, aż ty się zaśmiejesz, bo wiedziałem, że ci to rozśmieszy.
No.
Ty się zawsze śmiejesz, jak są jakieś śmieszne dźwięki, takie przez człowieka wydawane.
Jak coś nagle wyskoczy, no to też, no. Najczęściej albo jakiś śmieszny dźwięk, albo jak coś się wydupie na przykład, to mnie śmieszy.
No.
16, 11.
Ty miałeś 8, zaśmiałeś się 3 razy teraz?
No 3, chyba tak. No na pewno mam teraz powyżej dziesiątki. Dobrze ci idzie, wygrywasz. <laughs>
<laughs> W sumie.
You're stuck.
Mhm, mhm.
Bola de lado.
Mhm, mhm.
हे प्रभु, हे प्रभु, हे हरि राम कृष्ण जगन्नाथ।
Czemu w tych chińskich filmikach było ciągle hej Halina? Słyszałeś to? Hej Halina!
हे हरि राम।
Hej Halina! <laughs> Słyszysz? I to 3 razy było. No to co, Patryk? Cringe'owy TikTok, tak?
No nie, nie, nie. Na cringe'owego TikToka to by tak trzeba było. No, z 15. Przykład, żebyśmy nagrali, nie? Bo cringe'owy TikTok to jest naprawdę cringe'owy TikTok.
Może widzowie zadecydują dla ciebie i wymyślą jakąś karę.
No. Aha, nie! Ja już widzom jestem dłużny farbowanie włosów. Tylko teraz, jeśli ktoś jeszcze nie wie, aktualnie trwa coś takiego na moim Twitchu, serdecznie zapraszam, że jeśli dobijemy cel, to Szymi farbujemy na wybrany kolor, jaki on wybierze. Ale mimo tego, jak nie dobijemy, to i tak się przefarbuje na kolor ten, co miał być.
Różowy?
A tam róż był, no, niestety.
Róż!
Chłopie, jakbym się przedupił na taki kolor różowy, to wyobraź sobie, jakbym boki miał zajebiste. W sensie, wiesz, bo tu by mi odrastały takie moje włosy, a tu takie różowe górę, no.
A co jak się niby na przykład wpadł na pomysł, żeby zrobić ci włosy w kolorze tęczy?
Oj, może nie.
<laughs> Może to tak.
<laughs> Aj, dobrze, że montuję ten odcinek, to powycinamy te momenty.
Nic nie wycinasz! Dobra, wszystko się nagrało. Dziękujemy za obejrzenie tego odcinka.